Witajcie, moi drodzy ludkowie, tutaj Wzdychacz, a wyglądacie ligę tak nietypowo w sobotę ze względu na to, że... Niekoniecznie. Ze względu na to, że... Co ja miałem powiedzieć? O, kiedyś, możecie powiedzieć, kiedyś już był gnar, natomiast teraz będzie gnar po raz drugi, ze względu na to, że mamy w końcu upragnionego skina. W sumie to mamy go od miesiąca, bo jest to prezent urodzinowy, tylko że miesiąc przed urodzinami. O, także bardzo dziękujemy Blue za tego skina i no i miejmy nadzieję, że wygramy tę grę. Mam tylko jedną szansę, żeby to nagrać, także wesoło. Zero tego, zero spinki, nie? O Boże. Who flames he sound yeah guy. W sumie nie wiem, czy nie powinienem przesunąć, żebyście czatu nie widzieli, ale trudno. Jeżeli będziecie widzieć czat. Powiem szczerze, że kiedy zaczynałem trochę ponad rok temu takie poważne YouTubeowanie, nie sądziłem, że będzie tak krucho z czasem ze wszystkim. No i że tyle rzeczy się też nie uda, bo to też trzeba brać pod uwagę. Ja zakładałem, że tam może się trochę nie udać, a tutaj zwłaszcza w ciągu ostatnich, od początku praktycznie maja, stwierdzam, że może się... A dobra, bo ja nie wziąłem pasywki. Mądry gnar po szkodzie, nie? Dobra. Dobra, zbiórka na linię. Ale dobra, nie będziemy narzekać. To jest materiał poniekąd urodzinowy, więc trzeba optymistycznie do tego podchodzić. Co tu robi Rengar? Halo, co robi Rengar na mojej linii? On powinien do mnie wejść w piątej minucie z dżungli. W ogóle z czym ja poszedłem? A, z piorunem, to jeszcze nie tak źle. No CS-owanie to... CS-owanie to jak widać idzie nam pięknie. Ej, co jest? Halo. Dlaczego nie trafiłem? Bang! No i pięknie.
Chociaż ja to powinienem się cofnąć, bo tak pięknie, pięknie, a zaraz dostanę w łeb i będzie smutno. Dobra, i weźmiemy jednego. Weźmiemy chociaż jednego. O, nareszcie. Dobra. Przywróciliśmy równowagę w wszechświecie. Cofamy. On nie powinien jeszcze, tak powiem, przybyć. O, oczywiście, że mamy buty i...
An ally has been slain.
Dobra, buty i żyćko, prawda? Dobra, buty i żyćko, a później weźmiemy... O, co ja robię? A, d, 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 d. Stój. A, d, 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 d. Gnar dodo. Jakie slowdown? Ja chcę przyspieszyć. Tylko i wyłącznie. Żadnego slowdown. O, no i teraz zaczyna... Nic nie mówiłem. To się wszystkim przesłyszało, że powiedziałem, że zaczyna iść. O kurde, nie trafiłem.
You have slain an enemy.
To nie był najlepszy flash,
Has been slain.
ale się udał. Nie kwestionujemy udanych flashy. Kwestionujemy tylko te nieudane. I teraz tak średnio wiem, czy się cofnąć, czy nie. Choć to, że mam jedyne 2 kile w drużynie, to tak powiem, średnio najeżdża mnie zadowala. O, wróć. Run them down. Dobra, mamy ulta. Nie wiem, czy ja nie powinienem go bardziej ten runy w tanka wziąć. Ej, to... A ty się nie odbiłeś czemu? Ej, ej, ty. A ty się nie odbiłeś, przepraszam, ponieważ... Co, nie chciało ci się? Oj, kolega, kolega. Tak to my się nie dogadamy. Jak to będziesz mi takie skosy robił. No, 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 dawaj, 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 dawaj. Okej, lecimy na linię.
Powinno nam się wziąć i udać. Tylko plate'a nie zdjęliśmy jeszcze. O kurde, on nam zdjął plate'a. Ej, ale to wybiórczo działa. Ej, bez kitu. Stój. Nie ma głupich. Żebym ja tam poszedł za nim. I smell bait. Dobra. SS oczywiście. Bo tu odcinek odcinkiem, ale trzeba pamiętać, że... <gasps> Ojojojoj. Ale nie spojrzałem na licznik. Właściwie na wskaźnik. By mnie to sporo kosztowało. Dobra. Wiem, że źle maksuję. Zdaję sobie z tego sprawę w pełni. No dawaj. Rzucisz coś jeszcze, tylko bola. Tylko mam nie boleć. Dobra. W tej chwili nas to średnio obchodzi. Dobra. Dobra. Teraz przez chwilę nie będziemy mieli gnara, także trzeba uważać. Dam radę. Dążę. Dam radę. Dobra. Spływamy. Ej, no idealnie. A czemu on w ogóle rzuca? Nie mam skoku. Ej, czemu to mnie spowolniło, jak byłem poza? Rabadaba. Rabadaba teraz odczepić się ode mnie. Ha, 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 ha. I need a help. My mamy dżunglę w ogóle? My mamy awka w ogóle, ej. Super.
Mamy awka, świetnie. Dobra. Jeszcze trochę SS. Nawet jak przegramy tą grę wstawię, bo wcale nie idzie nam tak źle tym gnarem. Może powinienem się przerzucić na topa? Nie, ja kiedyś próbowałem gnarem na topie, ale trafiłem na bardzo ogarniętych Dariusów. I było smutno.
An enemy has been slain.
U nas jednym problemem jest to, że ten Jhin jest AFK. Dobra. Teraz nie będę ryzykował aż tak, jak przed chwilą. Milimetr. Sery. Okej. Nie denerwować się. Wszystko jest w porządku. Idzie nam całkiem nieźle. Jeszcze raz dwójka zdążę. Nie zdążyłem. Jeszcze raz dwójkę zdążę. Boże, jak to brzmi. Dobra, teraz można prawilnie maksować Q. Tak jak się powinno robić.
Enemy has been slain. Double kill.
But first... Ward. I teraz... Nie wiem. Czy my powinniśmy wrócić do bazy? Aha, już. Już, bo cię nie widziałem. Jesteś niewidzialny. Dobra, mamy to powoli. No Graves to siedzi na topie, także ciężko, żeby tobie pomagał. Nie, liczyłem na coś więcej. Dobra, raczej wykończyć tej wieży nie wykończymy, ale niewykluczone, że linię wygramy mimo wszystko. Zresztą niewykluczone też, że grę wygramy. Na to, jak ogólnie idzie. Ej, ale od rzucania w wieżę też rośnie ten wskaźnik? Co jest?
Halo, dlaczego? Wiem, że bardzo nieekonomicznie korzystam z Gnara, ale trudno. Zdążę. A, nie mam nic.
Shut down.
Kurde, milimetry. Milimetry. Niewiele zabrakło. Dobra. Tak i tak. Idealnie. Ej, spoko.
Turret plating will fall soon.
Co my tu jeszcze mamy? A, teraz w tanka generalnie. Spoko. Nie wiem, na kogoś oprócz tanka. Czyli to będzie tak. Buty tutaj, to na pierwszy item. Później trzy itemy tanka i prawdopodobnie na koniec Death's Dance. Boże, Death's Dance? Y. D. O, Death's Dance? Dobrze mówię? Boże. Jak? Ale ja pozapominam. Tak, Death's Dance. Dobrze, jednak nie jest tak, że mam źle. Dobra, lecimy z tym. Tak, CS-uję w końcu. 14 minuta, ja się nauczyłem CS-ować.
Has been slain.
No dobra. Fałszywy alarm. Niech nikt się nie waży mówić, że ja po prostu mam słabego tego Rengara na linii. Bo się pogniewamy.
Your team has destroyed a turret.
Mój Rengar jest dobry, tylko miał lepszego Gnara od siebie. I tyle. Ej, ale bez kitu naprawdę dobrze się gra w tym skinie, w sensie dobry feeling tego skina jest. Oczywiście ten Dr. Jekyll i Mr. Hyde świetnie działa. No, idealna postać na to. Tylko czekać, aż powstanie genderman. Gentleman Kayn. Albo coś. Albo Gentleman Jace. Na pytanie, czy było warto, zawsze odpowiadam, że tak.
You have slain an enemy.
Idę se stąd! Idę se stąd numer 2!
Tyje. No bier to. Nie bierzesz? To ja wezmę. Spoko. Dla mnie easy. Dobra, co ja miałem? Ja miałem w tanka iść. Tylko pytanie, jaki jest najdroższy ten item w tanka. <gasps> Jezu, ale to się brzydko odbiło.
Shut down.
Nie zdążyłem.
You have been slain.
Aj. Dobra, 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 dobra. Najdroższy item w tanka, jaki mogę kupić. Dead Man's. Zarówno Spirit, jak i Warmog jest tańszy, więc Deadman budujemy. Deadman Wonderland. Oglądał ktoś w ogóle? Ja w pewnym momencie byłem bardzo zauroczony, po czym zacząłem zauważyć coraz większe błędy w tym anime. I w mandze zresztą też. Znaczy, im dalej w las, tym bardziej to jest taki typowy Battle Royale. Gdzie po prostu która postać przeżyje do końca i dlaczego to jest nasz bohater. Ups, spoiler. Alert.
An ally has been slain.
Budujemy tak, kończymy Deadmana, później robimy Spirit i na końcu Warmog, a potem jeszcze Death's Dance.
Has been destroyed.
Bo Death's Dance dobrze działa z Spirit Visage, tak? Tak. Zium! Prawie jak Draven, tylko prościej. Łapanie toporów na Dravenie. Zmora. Każdego leniwca jak ja. Tak! Udało się. Nie! Odpaliłem furię. Na pusto. Dobra. Przytrzymane ładnie. Czwóreczka. Dobra. Teraz przez chwilę dłuższą nie mamy naszego gnara. No chodź. No chodź, zapraszam. Chodź, bij się. Bij się ze mną. O, ty, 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 nie bij się. Fałszywy alarm. To ci kurde pozwolił.
So many rocks, so many enemies.
Kurde, nie ściągnę go. Nie wciągnę go nosem, niestety.
Killing spree.
Ej, ale w sumie oni nawet ten.
Has been slain.
We dwóch nie są mnie w stanie porobić specjalnie.
Ally has been slain.
Także jak dalej to tak będzie, to poradzimy sobie. Tylko mamy strasznie mało obrażenia na wieżę. Ta wieża liczyłbym, żeby jednak złaziła nieco szybciej. Nie rośnij! Noga cię boska broni rosnąć. Nie, jeszcze poczekaj chwilę z tym rośnięciem.
Your team has destroyed a turret.
Dobra. Dobra, idealnie. Tracimy smoki, ale za to zyskujemy przewagę, jeżeli chodzi o górną linię. I żadną inną. Hech. Czekajcie, to jest ta fala, która powinna się spotkać z falą, która idzie za mną. Dobra, idealnie. Nie ma. O! Nożem. O, makarena, aha, ja. Dobra. Nie!
Enemy rampage.
Ultimate kontra na wszystko. Charm. Nie umiesz grać? Rzuć charm. Dobra, teraz będzie Spirit Visage. Visage.
An enemy has been slain.
Górę mamy poniekąd wygraną. I to bardziej niż oni mają wygranego bota. Szczerze, zastanawiam się nad sprzedaniem tego i kupieniem w to miejsce merkurków. Bo merkurki pomogą na charma. Tak? Durato no bla bla bla, taunts, blinds. A nie ma nic o charmie. Ej, słabo. D.
Your turret has been destroyed.
Dobra, powinniśmy to. Myślę, że w jakiś sposób linię mamy już wygraną. A nawet nie w jakiś sposób, a bardzo wyraźnie. Hunt them down. All. All of them. Nie zdążę.
Has been destroyed.
Nie zdążę.
An enemy is unstoppable.
O kurde. A tego to ja żem się nie spodziewał w ogóle.
Your turret has been destroyed.
Your inhibitor has been destroyed.
Dobra.
An enemy is dominating.
Dadzą sobie radę, muszą dać sobie radę teraz. Mhm, już. Łocie, panie. Siema, nara. Miło było. Pozdrówcie Rengara. Siema, nara, pozdrówcie Rengara. No spoko. Rengar! Towarzysz, chodź tu. Ocie, panie! Siema, nara, pozdrówcie Rengara. Spoko. Nie wiem, czy oni barona nie... Oni mają 3 smoki. Ej, słabo. Na pewno ich obecny Rengar jest bardziej użyteczny niż nasz nieobecny. O, Jhin. Ta, Kijanka, chodź tu. Kijanka! 4, 3, 2, 1.
An enemy has been slain.
Tak niewiele brakło. Aj, aj, aj. Miejmy nadzieję, że to wybroni.
Double kill.
No, linia wygrana, tylko jeszcze z tego. Kurde, powinien być jakiś item w formie właśnie, nie wiem, jakiejś zbrojki normalnej, nie buty, które zmniejszają stuny. Znaczy wiem, że jest... To jest?
Enemy is legendary.
Nie, to nie to. Który to jest? Był item. O, chyba to. Tak, który czyścił te wszystkie rzeczy, w sensie stuny, czarmy i tak dalej. Oddychaj atmosferą. Super. Oddycham. Dostaję w łeb. Miniony zostawić to.
Shut down.
Enemy rampage.
Dobra, pożyczko. Albo nie, nie pożyczko. No kurde, szkoda, że nie wygrana. Bo fajnie było. I nawet zastanowiłem się nad nagraniem wygranej, tylko gdybym miał czas, a nie mam czasu. Bo sobie za dużo wziąłem na głowę. Co nie jest nowością. Ostatnio. Dobra, bez takich wynurzeń na materiale. Moja linia się puszuje. O nie. Dlaczego?
Your turret has been destroyed.
Dobra, trudno, to trzeba zostawić. Aha, mają duszę smoka, świetnie. I teraz mogą iść na barona. Dobra. No ty, nawet nie próbuj!
Enemy is unstoppable.
2 sekundy.
Been slain.
20% stuna to trochę za mało było.
Shut down.
Aj. No cóż. Co można powiedzieć o tej grze? Gdzie jest ta wieża wroga? Aha. Najgorzej to z tym dżinem.
Your inhibitor is respawning soon.
No, też tak twierdzę, że tutaj akurat się należy chłopakowi.
Ally has been slain.
No trudno. Ale nie było jakoś źle. Tak, Janka czy... Akali trochę pomogła. Dobra. Tak więc, moi drodzy, tak nietypowo jak na tego typu materiały. Dziękuję Blue za skina, którego dostałem na urodziny miesiąc wcześniej. A wam za oglądanie. Do zobaczenia i trzymajcie się.